Bartosz Goździeniak przedstawia Myślę i mówię. Kurs gramatyki języka angielskiego. Część czwarta. Formy gramatyczne czasownika. Verb tenses. Witam. Dziś opowiem Wam ogólnie o tym, jak wygląda czasownik w czasach gramatycznych. Na początek mała dygresja. Często słyszę, że nazwy czasów gramatycznych są niepotrzebne. Owszem, mogę się z tym zgodzić. Przecież nikt nie wchodzi do sklepu i zamiast hello mówi present simple i nie słyszy future continuous w odpowiedzi. Lecz gdy uczymy się angielskiego, nazwy czasów gramatycznych bardzo pomagają. Gdy robimy zupę, potrzebujemy garnek i chochlę. Wiadomo, że ich nie zjemy, ale bez nich ugotowanie zupy jest niemożliwe. Wyobraźmy sobie, że garnek i chochla to nazwy czasów gramatycznych. Nie użyjemy ich w rozmowie, ale bez nich nie nauczymy się rozmawiać. Zatem, chociaż to trudne, pamiętajmy nazwy czasów gramatycznych. Dokładne formy czasownika w każdym czasie gramatycznym poznacie w dalszych częściach kursu. Tutaj chcę Wam pokazać system, który, mam nadzieję, pomoże zapamiętać je po nazwie czasu. Gdy czas nazywa się simple, czasownik występuje w swojej prostej formie. W present simple będzie to pierwsza forma, na przykład work, w past simple druga forma, na przykład worked, a we future simple dodacie po prostu will przed pierwszą formą czasownika, na przykład will work. Przydadzą się jeszcze formy czasownika być oraz have w tych czasach gramatycznych. Będą to odpowiednio am lub is lub are, was lub were, will be, have lub has, had, will have. Gdy czas nazywa się continuous, czasownik ma wtedy dwie części. Pierwszą będzie czasownik być, be, drugą czasownik z końcówką ing, na przykład working. Teraz w present continuous czasownik być jest w czasie present simple, czyli am lub is lub are. Mamy więc am lub is lub are working. W past continuous czasownik być jest w past simple, czyli was lub were. Mamy więc was lub were working.
We future continuous czasownik być będzie we future simple, a zatem will be working. Gdy czas nazywa się perfect, czasownik ma wtedy dwie części. Pierwszą będzie czasownik have, drugą czasownik w trzeciej formie, na przykład worked. W present perfect czasownik have jest w present simple, a zatem have lub has worked. W past perfect czasownik have jest w past simple, a zatem had worked. We future perfect mamy will have worked. Gdy czas nazywa się perfect continuous, potrzebujemy więcej elementów. Perfect oznacza, że musi być czasownik have. Continuous, że potrzebujemy czasownik być oraz czasownik z końcówką ing, na przykład working. W jakim czasie wstawimy czasownik być? Przy present perfect continuous w present perfect, a zatem mamy have lub has been working. Przy past perfect continuous w past perfect had been working. A przy future perfect continuous będzie will have been working. Przedstawię teraz zdanie w każdym czasie gramatycznym. Wykonawcą czynności kto jestem ja, I. Czynność wykonywana, co robi, to pracować, work. Present simple, I work. Present continuous, I am working. Past simple, I worked. Past continuous, I was working. Present perfect, I have worked. Present perfect continuous, I have been working. Past perfect, I had worked. Past perfect continuous, I had been working. Future simple, I will work. Future continuous, I will be working. Future perfect, I will have worked. Future perfect continuous, I will have been working. Nie ukrywam, że nie jest łatwo zapamiętać te wszystkie informacje. Jest jeszcze kwestia utworzenia prawidłowego zdania, o czym też należy pamiętać. W kolejnej części opowiem o budowie zdań twierdzących, przeczących i pytających. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia.